Siema, słuchajcie. Przyszedł kolejny list, kolejne karty do kolekcji. Dalej nagrywałem. Znaczy, może to jest dawno, co po prostu trochę nie było nowych kart, bo trochę tych update'ów było. Natomiast nie wiedziałem, czy jest sens po prostu nagrywać wszystkie wszystkie przesyłki ostatnio poza tą z Vinted. To wiem, że nie ma to sensu. Znaczy, tutaj mam dziesięć kart, jeszcze tak naprawdę jedna jest na autografy, pozostałe to są top class, ten pierwszy i ten najnowszy. Także, także ten. To jest jedna karta na autografy. To jest jedna część kart i druga część kart. Dobra. Dobra, zaczynając od tej najnowszej serii. Mamy kilka sztuk, co brakowały. Mamy między innymi tak Mohamed Simakan z Al-Nassr, bazówka, Mendy bazówka, e, Di Marco Impact Hero, <clears throat> Winner Marc-André ter Stegen, Electric Canton. I teraz e, z top klasa pierwszego mamy De Bruyne, <clears throat> Zyle, Herrery i Sancho na bazówce. No i tutaj Stojanowicz. I wam powiem śmieszną historię. Miałem tą kartę. Kupiłem ją kiedyś, bo mm, wysłałem ją do Włoch, właśnie do Sampdorii. Miałem tą kartę, kiedyś tam ją kupowałem. I kilka dni temu się okazało, że ten zawodnik został zawodnikiem Legii Warszawa. I słuchajcie, no tamta karta, <clears throat> ten autograf już raczej do mnie nie wróci, tamten list. Więc kupiłem jeszcze raz tą kartę, <laughs> żeby jeszcze raz zaadresować, jeszcze raz ją wysłać tym razem prosto do Legii. Także śmieszna historia. No a takie krótkie małe uzupełnienie kolekcji. I co? Trzymajcie się, elo.